Witam wszystkich w kolejnym odcinku na tym kanale. Dawno filmików nie było. Teraz będę się starał bardziej nagrywać, że co jakiś czas wrzucać filmiki. Pokażę wam też, co się pozmieniało, bo się sporo pozmieniało. Tu sobie chodzą białogony, takie łebki bardziej. Składowych też coś jest, ale nie tak dużo. Może przejdziemy do budy, pokażę wam, co się pozmieniało. Więc tak, tutaj za chwilę wam pokażę. Tutaj są łebki. Tam młode już są. O, łebki tutaj są. Tak mniej więcej łebki składa, też tutaj trochę jest ich. Młodych też jest 5. O, tam na dole są. Rzuciły ich. A tutaj, jak możecie zauważyć, składowe. Dwa wywrotki są. Są berliny czarne. Para na króciutkich dzióbkach. Nie wiem, może z tej strony nie widać, to pokażę wam z tamtej. Berliny są. Samiec i samica jest. Samica na dole. Samiec u góry. Wywrotki para parzysta. No i tak to tu wygląda. Te też są jakieś pary na pewno. Czy będą parzyć szybciej tutaj. Są też tutaj młode. Tam się wykluły u góry. Tutaj jest perłowy. Tutaj jaśniaczek. No trochę tych młodych jest. Nie jest jakoś dużo, ale trochę ich jest. Tutaj, tam są pod posiatymi dwa jeszcze. Jakoś około 10 obrącz kopałem.
Powoli, powoli będzie coraz więcej młodych. A od to tak wygląda. Teraz mają lepiej niż jakby siedziały w jednej budzie. Wywrotki też na króciutkich dzióbkach są. Beliny niesparzone, te wywrotki sparzone są. Zobaczymy, czy coś będzie w tym roku po nich, czy nie. Na razie się muszą parzyć, a słońca za bardzo nie ma. Słońca za bardzo nie ma. To tyle z takich nowości większych. Jak będzie słońce, to się powinny raczej poparzyć. A to zobaczymy. Zobaczymy, ile młodych w tym roku wyjdzie. Mam nadzieję, że jak najwięcej. Ale okaże się. Połowa jest jakoś poparzona tutaj, co chodzą. Albo może trochę więcej. Ale jest też dużo niepoparzonych. Ale jak już się sparzyły, to same dobrze gruka, a jak te, co się nie sparzyły, to nie chcą gruchać ani nic. Przydałoby się słońce, wtedy może by się parzyły w większości, ale nie wiem. Sąsiad też poprzynosi troszeczkę. No ze 200 jest około, jak gania je. No i to tak wygląda po małej przerwie, taki odcinek króciutki w miarę. Tym razem będą dłuższe. Takie zmiany wam pokazałem. I co, pozdrawiam was wszystkich. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.